Dziś otwieramy uroczyście nowoczesny, komfortowy, bezpieczny dworzec stacji PKP Kornelin. To jest pierwsza stacja, patrząc od Sochaczewa w stronę Łowicza, i cieszę się, że w tym miejscu powstał bardzo nowoczesny dworzec. Kilka zdań na temat tego dworca. Spółka PKP S.A., którą mam zaszczyt nadzorować w Ministerstwie Aktywów Państwowych, przeznaczyła i wydatkowała tutaj ponad 5 milionów złotych. Za te pieniądze powstał dworzec, który będzie przyjazny dla osób niepełnosprawnych. Jest przyjazny dla środowiska, bo zawiera szereg rozwiązań proekologicznych. Szczegóły na ten temat powie z pewnością pan prezes Ireneusz Maślany. Ja dodam, że dworzec zimą ogrzewany, latem poczekalnia klimatyzowana. Żeby oszczędzać wodę, woda zbierana jako deszczówka będzie wykorzystywana w toaletach. Jest oczywiście fotowoltaika, jest 17 miejsc parkingowych dla samochodów z wydzielonym stanowiskiem dla osób niepełnosprawnych i dla dużych rodzin. Jest parking rowerowy ze stacją naprawczą dla rowerów. Są rozwiązania dla osób niedowidzących, niewidzących. Zresztą dworzec jest przystosowany dla osób niepełnosprawnych. Jest dynamiczna informacja o pociągach. Są zegary i rzecz dla mnie szczególnie ważna. Bezpieczne miejsce, monitorowane, przyjazne, po to, żeby mieszkańcy, którzy wybiorą kolej jako ten podstawowy środek transportu, mogli już od tego pierwszego kontaktu, od wejścia na peron PKP czuć się bezpiecznie. My w całej Polsce prowadzimy największy w historii program inwestycji na kolei. Przywracamy kolej w tych miejscowościach, w których nasi poprzednicy kolej likwidowali, wycinali, bo jeszcze kilka lat temu dominowało takie myślenie: nie opłaca się, trzeba zamknąć, ludzie nie jeżdżą. No ale jeżeli zamykało się dworce i linie kolejowe w małych miejscowościach, albo ustawiało pociągi tak, że ludzie nie zdążyli do pracy, do szkoły, to nie było też dopływu podróżnych do większych miejscowości. Komuś się nie zgadzały tabelki w Excelu, więc odcinał całe miejscowości, całe gminy od kolei. My to zmieniliśmy. Dziś w całej Polsce jesteśmy w środku takiego wielkiego programu. Program inwestycji dworcowych. Blisko 200 dworców budowanych od zera, jak ten w Kornelinie, w formule innowacyjnych dworców systemowych, albo modernizowanych także dworców zabytkowych, jak dworzec w Sochaczewie, który głęboko wierzę otworzymy już jako po modernizacji w przyszłym roku.
Ale też inwestujemy w nowy tabor, nowoczesny tabor, kilkaset nowych lokomotyw, albo zmodernizowanych do najwyższych standardów, albo całkowicie nowych z linii produkcyjnych, 2,5 tysiąca bardzo nowoczesnych wagonów. I też albo modernizujemy do najwyższego standardu, albo kupujemy całkowicie nowe. Wszystko po to, żeby Polacy jak najwięcej mogli korzystać z kolei, żeby ta kolej była dostępna dla każdego. I przy tej okazji bardzo serdecznie dziękuję obecnemu tu panu prezesowi Ireneuszowi Maślanemu, który w zarządzie PKP, PKP S.A. ma tę szczególną rolę. To pan prezes trzyma pieczę nad programem inwestycji dworcowych i to z panem prezesem byłem w stałym kontakcie tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu w temacie dworca Kornelin, dworca Sochaczew. Dzisiaj ten dworzec odhaczamy, jest otwarty dla podróżnych. Drodzy Państwo, ja dodam jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Dla mnie jako posła ziemi sochaczewskiej, posła mieszkańców małych miejscowości, szczególnie istotne jest to, że ten dworzec powstał w małym Kornelinie, w gminie Nowa Sucha, w Kornelinie, który dynamicznie się rozwija, gdzie mieszkańcy chcą kupować działki, budować się. Obok jest Kozłów Biskupi, jest południowa część Sochaczewa i są inne miejscowości. To jest dla was. Po to, żebyście mogli bezpiecznie, komfortowo z tego miejsca korzystać. I w całej Polsce takich dworców powstaje bardzo wiele, a już pracujemy nad programem inwestycji dworcowych, edycja druga, gdzie będzie co najmniej 150 innych nowych dworców. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Przy tej okazji też chcę podziękować samorządowcom gminy Nowa Sucha, tu w sposób szczególny panu radnemu Łukaszowi Ziębińskiemu, z którym i z panem prezesem staliśmy na pustym peronie, przy takiej starej ruderze, taki był stary budynek zamiast dworca w maju ubiegłego roku. Czas biegnie szybko. Dotrzymujemy słowa. Wtedy obiecaliśmy nowoczesny dworzec dla mieszkańców gminy Nowa Sucha, szczególnie Kornelina i Kozłowa. Dzisiaj mówimy, dotrzymaliśmy słowa. Jest dworzec, mieszkańcy mogą korzystać, a my budujemy dalej.
Dworzec kolejowy w Kornelinie znalazł się w programie inwestycji dworcowych, które PKP realizuje. Jest to największy program inwestycyjny w historii PKP. Ten program kosztuje ponad 2 miliardy złotych, dobiega już do 2,5 miliarda złotych. Skąd te środki? Te środki zapewnił nam rząd Prawa i Sprawiedliwości. Serdeczne podziękowania, panie ministrze, za to, że pan osobiście wspomógł PKP i zapewnił to, że taki dworzec jak ten i Dwie setki innych dworców mogą powstać w Polsce, możemy je modernizować. Bardzo serdecznie, panie ministrze, dziękuję. Powiem tak, pan minister był tutaj od początku. Tak jak wspomniał, w maju my to prowadziliśmy wykonawcę. Wykonawcą jest firma SKB na tą budowę. Ale oczywiście zaczęło się trochę wcześniej. Wiele było rozmów z panem ministrem w sprawie tej, między innymi tej inwestycji, oczywiście również innych. Tak jak pan minister wspomniał, bardzo trudną inwestycją był Sochaczew, który też już nam ruszył, wyszedł. Tam jest zaangażowanie również, tak jak tu zbliża się do 50%, także zaangażowanie w robotach budowlanych. Natomiast tutaj, jak sobie przypominam, w maju, bodajże to było 5 czy 6 maja, jak tutaj stanęliśmy, proszę Państwa, była tam w tamtej części taka budka, która się nazywała, że to jest dworzec. Były tu takie doły, które musieliśmy wyrównać. No i strasznie wiał wiatr, jak pan minister <laughs> pamięta, ale mówiliśmy sobie, że damy radę. No i daliśmy radę. Kosztowało to nas ponad 5 milionów złotych. To jest dofinansowanie również budżetowe, czyli rządowe w znacznej części. Także bardzo się cieszę, że mogliśmy dla mieszkańców, dla społeczeństwa oddać taki dworzec, który naprawdę wypełnia wszelkie normy nowoczesności. Ten dworzec zapewnia wygodę, zapewnia bezpieczeństwo, zapewnia wszystkie ułatwienia dla osób niepełnosprawnych, niedowidzących, jest energooszczędny, zapewnia odzysk wody, także panele fotowoltaiczne. Liczymy, że prawie w 100%, może w 80% zapewnią potrzebną energię na ten dworzec. Wszystko to, co mogliśmy włożyć, najnowocześniejsze rozwiązania włożyliśmy. Powierzchnia zabudowy to jest ponad 220 metrów. Tak jak Państwo widzicie, szerokość tego budynku, która jest, to jest ponad 7 metrów, długość to jest około ponad 30 metrów. To pomieszczenie, gdzie jesteśmy, to jest ponad 30, około 305 metrów. W tamtej części przed nami to jest przeznaczone pomieszczenie na użytkowe. Tam, jeżeli przewoźnicy będą zainteresowani, znajdzie się kasa biletowa. Także ja się strasznie cieszę, że jest to kolejny dworzec, który nam się udało dzięki również bardzo ścisłej współpracy z Ministerstwem Aktywów Państwowych zrealizować. Dziękuję jeszcze raz, panie ministrze.
I do zobaczenia na oddaniu w Sochaczewie. Dziękuję ślicznie.
Chciałam serdecznie podziękować panu ministrowi, panu prezesowi, firmie, która wybudowała ten dworzec, wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się do tego, że dzisiaj stajemy w tak pięknym miejscu. Dla nas samorządowców każda inwestycja pojawiająca się na terenie powiatu sochaczewskiego jest bardzo ważna, a szczególnie taka, która wiąże się z komunikacją. Dążąc do rozwoju terenu powiatu sochaczewskiego, wiemy doskonale, że dobra komunikacja, dworce, koleje, drogi, to wszystko razem sprawia, że stajemy się coraz bardziej atrakcyjni dla potencjalnych inwestorów, dla mieszkańców, a żeby mieszkańcy chcieli nowi do nas przybywać, no to musimy im zapewnić właśnie takie warunki, żeby mogli tutaj spokojnie żyć, pracować. I dlatego też dziękując dzisiaj wszystkim, muszę też wymienić tutaj pana Łukasza Ziębińskiego, bo pan Łukasz już wiedząc, że ten dworzec będzie budował, od razu przychodzi do mnie, mówi: panie starosto, no dobrze, wiem, że dworzec będzie, pan minister tutaj bardzo aktywnie nas wspiera, no ale teraz drogi. Także panie Łukaszu, te nasze rozmowy o drogach na pewno będą miały swój efekt. Oczywiście, jeśli mówię już o drogach, też chciałam podziękować panu ministrowi, bo jak wiadomo, środki, które trzeba przeznaczyć na taką budowę, są w budżecie powiatu no, niewystarczające, ale zawsze pan minister nas wspiera i myślę, że dalej będzie to czynił. Także bardzo, bardzo serdecznie dziękuję i życzę mieszkańcom i podróżnym bezpiecznego, dobrego korzystania z tego obiektu. Dziękuję.
Po pierwsze chciałbym podziękować za tą inwestycję. Każdy z nas wie, że Kornelin, Kozłów Biskupi jest to największe skupisko mieszkańców naszej gminy. Wiele osób dojeżdża do Warszawy. Nie było możliwości godnie wyjechać z tej miejscowości do Warszawy. Teraz mamy piękny dworzec spełniający wszystkie wymogi, wszystkie standardy. Ja bardzo się cieszę i mam nadzieję i nasi radni, którzy tutaj też nam kibicowali bardzo mocno. Ja się jeszcze raz bardzo cieszę. Cieszę się, że mieszkańcy będą mogli z tego korzystać. I jeszcze, jeszcze raz dziękuję. Rok temu staliśmy, tak jak tutaj pan prezes powiedział, pan minister, staliśmy na peronie, nic nie było, minął rok, mamy ten dworzec, jeden z pięknych, nowoczesnych i cieszę się, że ten dworzec powstał właśnie na terenie gminy Nowa Sucha. Jeszcze raz, jeszcze raz dziękuję w imieniu własnym, mieszkańców, radnych, którzy też walczyli o to i też zabiegali, żeby ten dworzec tu był. Dziękuję panie ministrze, dziękuję panie prezesie.